Że mimo wszystko Alcybiadesowi udało się zawrzeć porozumienie z Argos. Stuletnie przymierze, tak przynajmniej szumnie określane.
Ale to nie koniec machinacji Alcybiadesa.
Tak, zdecydowanie. No, to tutaj no, musiało doprowadzić do, do eskalacji tak naprawdę konfliktu. Argos zgromadziło swoje oddziały i Ateny dołączyły do tego i pojawiła się bitwa pod Mantineją w czterysta osiemnastym roku, czyli niby jeszcze trwa pokój, trwa sojusz, a tutaj już pewna, pewnego rodzaju walki następują. I tutaj Symmachia Spartańska odnosi wspaniałe zwycięstwo, bo tak jak tu, Pawle, mówiłeś wcześniej, no nie oddali Amfipolis. No i tutaj jak można czytać u Tukidydesa o bitwie pod Mantineją, że wojownicy z Argos szli ostro i gwałtownie, natomiast Lacedemończycy powoli przy dźwiękach licznych fletów. I nie jest to u nich zwyczaj religijny, lecz sposób na utrzymanie rytmu marszu, aby nie zerwał się szyk bojowy, jak to często zdarza się przy natarciach dokonywanych przez wielkie armie.
Gdy mówimy o fletach, ciekawostka, Alcybiades bardzo nie lubił grania na flecie. Kiedy podczas swojej, swojej edukacji uważał, że flet jest niemęskim instrumentem, dlatego że po pierwsze zasłania jego twarz, a po drugie nie może podczas gry przemawiać, dlatego preferował chociażby grę na harfie. I Alcybiades jest odpowiedzialny za to, że flet wyszedł z mody w tamtych czasach w Atenach.
Czyli mamy pewne dwa rodzaje tutaj takich sprzecznych z tym pokojem sojuszy, czyli spartańsko-beocki i Ateny z Argos. Powstaje właśnie konflikt, bitwa i dobre imię Symmachii Spartańskiej wraca, ponieważ było nadszarpnięte wcześniej przez Sfakterię, gdzie jednak ci Spartiaci poddali się, to było pokazanie tchórzostwa, bo wcześniej legenda głosiła, że się nigdy nie poddają.
Także wracają albo z tarczą, albo na tarczy.
Tak. No i jednak ta przegrana Aten spowodowało, że Argos zerwało sojusz z Atenami i no, ponownie no, zawarło pokój ze Spartą na pięćdziesiąt lat. No jednak oczywiście w Argos wrzało, tam nastąpił pewien przewrót oligarchów, wojna domowa, potem wymordowanie tych oligarchów. No i tam nawet Alcybiades zaczął też trochę swoje macki rozszerzać i dopomagać stronnictwu demokratycznemu w Argos, widząc tam tą szansę jako, jako właśnie taka siła, która mogłaby dopomóc w walce z, ze Spartą przyszłą. Wiedziano, że przynajmniej on wiedział, że kiedyś to nastąpi, odnowienie wojny.
Wiedział, dlatego że do tego dążył.
Tak.
Wciąż wielki...
Wierzył w siebie.
Tak, wie, wie, wciąż planem Alcybiadesa było rozpętanie na ponownie wojny właśnie ze Spartą, po to, żeby mógł on się na niej wykazać, zdobyć chwałę i dalej budować swoją potęgę. Nie ukrywajmy, że to, co robił Alcybiades, Alcybiades w większości, większość rzeczy, które czynił, czynił dla siebie. Był absolutnie postacią bardzo ambitną, Ale również bardzo egocentryczną.
Tak, ale właśnie to jest dosyć ciekawe, ponieważ Spartianie sprzeciwiali się samej wizji ustroju demokratycznego, a tutaj Alcybiades popierał mimo wszystko właśnie ten ustrój w Argos. I być może Sparta się o tym dowiedziała. W żadnym wypadku nie szło to w kierunku pokoju.
Tak. Co jest dość ironiczne, kiedy wrócimy do tego o tym, jak Alcybiades kiedyś próbował wprowadzić inny ustrój w innym mieście, ale
Tak, tak, to, to już nie uprzedzajmy faktów jeszcze troszkę później.
tak.
No oficjalnie trwa pokój Nikiasza, no i Ateny upatrzyły sobie inny kąsek, taką pewną niepokorną wyspę Melos, która tak naprawdę była wyspą neutralną, choć zamieszkałą przez kolonistów lacedemońskich. A nie było to żadne strategiczne miejsce, chodziło o coś zupełnie, zupełnie innego. Przybywają statki ateńskie na poselstwo na początku na Melos, no i pojawia się słynny dialog melijski, który Tukidydes um, opisał. Już prawdopodobnie jest zmyślony, ale chodzi o to, żeby przekazać tą, tą ideę, tą esencję tego, jak, jak prowadzone były rozmowy na, na Melos.
Tak, podejrzewa się, że nie dość, że Tukidydes nie był świadkiem, to jeszcze nie miał możliwości usłyszenia, co zostało powiedziane, natomiast idealistycznie przekazał to, co uważał, że zostało podczas tego, tych negocjacji wypowiedziane przez obie strony. Tak, i to, i to też nam pozwala mieć wgląd w samego Tukidydesa, ponieważ to, jak ujął słowa te rozmowy, każe sugerować, że Tukidydes był po prostu realistą.
Polecam gorąco przeczytać cały dialog, on nie jest aż tak długi, a bardzo treściwy, natomiast ja przytoczyłbym takie fragmenty, które uznaję za, za warte przytoczenia. Nie będą one zbyt długie, więc Ateńczycy. Przecież jak wy, tak i my doskonale wiemy, że sprawiedliwość w ludzkich stosunkach jest tylko wtedy momentem rozstrzygającym, jeśli po obu stronach równe siły mogą ją zagwarantować. Jeśli zaś idzie o zakres możliwości, to silniejsi osiągają swe cele, a słabsi ustępują. Melijczycy. Otóż uważamy za rzecz korzystną, żebyście nie obalali zasady wspólnego dobra, lecz żeby każdy, jeśli się znajdzie w niebezpieczeństwie, mógł zawsze korzystać z pewnych naturalnych praw słuszności. W nie mniejszej mierze dotyczy to także was, gdyż w ten sposób możecie narazić się na to, że w przyszłości, w razie jakiegoś niepowodzenia, wam również wymierzona będzie najwyższa kara. Ateńczycy. My nie martwimy się o nasze panowanie, nawet gdyby miało się ono skończyć. To ryzyko bierzemy na siebie.
To, co teraz powiemy, zmierza również do ocalenia waszego państwa. Pragniemy bowiem bez wysiłku objąć nad wami panowanie, a równocześnie życzymy sobie waszego ocalenia, które będzie korzystne dla obu stron. Melijczycy. Lecz jakże może być równocześnie dla nas korzystna niewola, a dla nas, a dla was panowanie? Ateńczycy. Owszem, gdyż poddając się możecie uniknąć ostatecznego nieszczęścia, a my, oszczędzając was, możemy też przez to zyskać. Melijczycy. Czy nie moglibyście się na to zgodzić, żebyśmy zamiast być waszymi wrogami, zostali waszymi przyjaciółmi i nie, mieszczą, nie, nie mieszając się do niczego, zachowali neutralność? To właśnie ciekawa odpowiedź Ateńczyków. Nie, gdyż nienawiść wasza nie przynosi nam takiej szkody jak przyjaźń. Wasza przyjaźń jest w oczach naszych poddanych znamieniem naszej słabości, podczas gdy nieprzyjaźń oznaką naszej potęgi. No i tutaj jeszcze pewien interesujący fragment. Melijczycy. Wierzymy, że jeśli idzie o szczęście, to Bóg użyczy go nam w nie mniejszej mierze, ponieważ w słusznej sprawie podejmują walkę przeciwko krzywdzicielom. Jeśli zaś idzie o siłę, to naszą słabość wyrówna przymierze z Lacedemończykami. Ateńczycy. My również sądzimy, że nie zabraknie nam życzliwości bogów. Sądzimy bowiem, że zarówno bogowie, jak i sami ludzie z powodu wrodzonych sobie cech wszędzie i zawsze rządzą tymi, od których są silniejsi. Jeśli idzie o wasze przymierze, nadzieję na pomoc, której udzielą wam Lacedemończycy, kierując się poczuciem honoru, to z największym szacunkiem odnosimy się do waszej prostoduszności, lecz nie zazdrościmy wam łatwowierności. Lacedemończycy ze wszystkich znanych nam państw najkonsekwentniej przestrzegają tej zasady, by rzeczy sobie miłe uważać za piękne, a korzystne za sprawiedliwe. Więc w moim mniemaniu te fragmenty oddają rzeczywiście istotę całego problemu i istotę tego, jak podchodzili Ateńczycy do, do kwestii właśnie Melos. Chcieli pokazać swoją potęgę. Tak jak opisał Tukidydes, że, że przyjaźń z Melos oznaczałaby słabość, a nienawiść Melos pokazywałoby potęgę ich.
W tym konflikcie niestety neutralność zachowali jedynie bogowie, a rozstrzygnęła się siłą ludzkich czynów.
Tak, warto też wspomnieć, że rzeczywiście przecież mieli wiele praw wynikających z kultury. Zresztą te prawa były wcześniej w poprzednich częściach naszego, naszej audycji mówione, wypowiadane, więc istniała pewien, pewien wspólna kultura i wspólne tak naprawdę świadectwa, których oni przestrzegali. Ale mimo to w momencie, kiedy jeden kraj miał potęgę, drugi był słabym i, łako, i łatwym kąskiem, widać, że te prawa niekoniecznie obowiązywały, że prawa siły były ważniejsze.
Tak, ale tu nawet myślę, że to bardziej chodziło o to, żeby Ateńczycy pokazali, że oni są niezawisłymi panami na morzu, ponieważ wbrew pozorom to nie stanowiło jakiegoś ważnego taktycznie miejsca.
Tak.
I między innymi dlatego Sparta nie widziała powodu, żeby interweniować, bo nic by na tym nie zyskali.
Ale też zgodziłbym się z Pawłem o tym, że bardzo interesujący fragment tej wypowiedzi jest o tym, że Ateńczycy mówią, że u bogów jest tak samo. Potężniejszy Bóg rządzi mniej potężnymi bogami. Więc jeżeli my jesteśmy potężniejsi jako, jako właśnie Ateny, to zasady tej, prawda, zasady siły mamy prawo roztaczać władzę nad innymi, słabszymi. Natomiast jeżeli inni są również potężni, no to wtedy pojawia się już kwestia sprawiedliwości, jakichś praw, jakichś układów. Że po prostu nie układamy się ze słabymi, bo to jest sprzeczne z taką naturą świata. To jest bardzo interesujące jak dla mnie.
I tak, warto też powiedzieć, wielokrotnie było tak, że Ateny myślały o zakończeniu wojny, dopóki nie odniosły jakiegoś zwycięstwa, które było spektakularne i nagle czuli krew i mówią, to my jesteśmy teraz silni.
Tak.
To nie będziemy się przecież poddawać, nie będziemy się układać, teraz jest pora na kolejne zwycięstwo.
No więc co pod, jaką decyzję podjęli Melijczycy? No oni hardo powiedzieli, że będą walczyć. Ateńczycy zaczęli się obwarowywać, zostawili trochę floty, żeby odciąć właśnie Melos od morza, od lądu. No a Melijczycy odważnie robili wypady właśnie na te fortyfikacje, nawet owocne. No ale później przybyły posiłki Aten. No i no, musiało skończyć się tylko w jeden sposób. Porażką, porażką Melos oczywiście. No i tutaj Alcybiades podjął okrutną decyzję. Taką, jaką miał wcześniej, jaką, jaką Kleon chciał dla Mityleńczyków, czyli wymordowano wszystkich mężczyzn na wniosek Alcybiadesa, a kobiety i dzieci sprzedano w niewolę. A później wyspę zaludniono ateńskimi kolonistami. No tak, okrutny los rzeczywiście spotkał ten biedny Melos, które tak naprawdę było no, Bogu ducha winne w tym konflikcie.
Największym grzechem Melos było zachowanie neutralności.
Tak, być może Melos nawet rzeczywiście wierzyło, że Sparta przyjdzie im z pomocą i no i zawiedli się.
Problem polega na tym, że Melos, jak zresztą jest ujęte w dialogu melijskim, Melos za bardzo polegało na rzeczach ulotnych, takich jak koncept sprawiedliwości, wsparcia bogów czy honoru sojuszników. Tymczasem Melos było miejscem, które nie stanowiło strategicznego, strategicznej wartości i nie stanowiło czegoś, o co warto się bić. Jakby Ateńczycy mogli poświęcić swoje siły i zająć Melos i zyskali to miejsce, natomiast Spartiaci zbyt dużo by stracili, próbując ich wspomagać. W związku z czym Tak realistycznie to patrząc, wynik tego konfliktu mógł być tylko jeden.
Tak. Tak, warto tutaj też wspomnieć, że taka propaganda przecież Sparty była w tej wojnie, że właśnie oni są tymi, którzy toczą tę wojnę sprawiedliwą, wyzwoleńczą. Więc być może właśnie Melos uległo tej propagandzie Sparty, nawet jeżeli nie uczestniczyło w konflikcie.
Mhm. Tak.
Tak, może nawet pomagało to Sparcie kontynuować tę propagandę.
Zresztą,
Zobaczcie, co stało się na Melos.
no właśnie, nie mówiąc o tym, że właśnie Melos zostało założone jako lacedemońska kolonia, tak.
Kolonia.
Więc skoro wywodzili się ze Sparty, no to liczyli na to, że honor przeważy i ich bracia pojawią się z odsieczą.